W dzisiejszym odcinku jak wygląda obrona przeciwrakietowa i przeciwlotnicza polskich sił zbrojnych. Odwiedzimy poligon w Ustce, gdzie doskonalą swoje umiejętności nasi przeciwlotnicy. Czy można wyszkolić marynarza na lądzie? Wydaje się to niemożliwe, ale po kursach w Centrum Szkolenia Marynarki Wojennej w Ustce żołnierze wychodzą w morze naprawdę solidnie przygotowani. Ich zadaniem jest stworzenie ochronnej tarczy wokół i ponad chronionym obiektem. Tarczy, przez którą nie zdołają się przebić samoloty, rakiety i drony przeciwnika. Trzecia Warszawska Brygada Rakietowa dysponuje w tym celu odpowiednim sprzętem oraz ludźmi. Na Centralnym Poligonie Sił Powietrznych w Ustce systemy rakietowe współdziałają z artylerią.
Strzelania są najwyższą formą sprawdzenia zdolności i gotowości bojowej pododdziałów i tu mieliśmy możliwość strzelania do celów powietrznych odpalanych samolotów Su-22M4 oraz do celów z programowaną trasą samolotów typu Shogun.
W tej chwili jedynymi zestawami rakietowymi krótkiego zasięgu, będącymi na wyposażeniu III Warszawskiej Brygady Rakietowej, są zmodernizowane zestawy Newa SC. Z ich użyciem żołnierze przechodzą szkolenie ogniowe.
Na starej Newie człowiek decydował o wielu rzeczach, a w tej chwili człowiek jest ostatnim elementem, tak zwanym elementem bezpieczeństwa w trakcie strzelań. Natomiast dużą rolę odgrywają tu komputery, które pomagają człowiekowi. Komfort pracy, obsług na zestawach Newa cyfrowych uległ poprawie i to znacznej poprawie. Wyrzucono około 5000 lamp elektronowych, zastąpiono to kilkoma komputerami. No bardzo pomaga obsługom. Poprawiono również przy okazji tej modernizacji cyfrowej mobilność zestawu, a tu mieliśmy intensywne ćwiczenie, wielokrotnie przemieszczano się, zmieniano pozycję, przejeżdżano po błocie, po wodzie, w opadach deszczu i wszystkie zadania wykonano na ocenę bardzo dobrą. Na koniec zajęto stanowiska ogniowe i dziś wykonaliśmy właśnie strzelania bojowe, niszcząc wszystkie tarcze powietrzne. Rolwaga, gotowość G120, przygotować się do strzelań bojowych.
Proces wprowadzania nowych zestawów rakietowych na uzbrojenie Wojsk Obrony Przeciwlotniczej będzie postępował przez najbliższe nawet 10 lat, więc musimy się liczyć z tym, że te zestawy musimy użytkować. Dlatego są modyfikowane. To już jest po modernizacji druga modyfikacja, która zwiększa w znacznym stopniu możliwości tych zestawów, między innymi poprzez wprowadzenie podsystemów półprzewodnikowych, ale przede wszystkim kamer noktowizyjnych, głowic optoelektronicznych, dzięki którym możliwe jest prowadzenie działań w pasywnym rodzaju pracy.
Bornit, start!
Bornit, pierwsza start. Bornit, cel zniszczony. Azymut 5, odległość 10, rozchód 1.
Stratus, Bornit, gratuluję.
Rakiety krótkiego zasięgu uzupełnia tzw. bardzo krótki zasięg. To mocna strona polskich oddziałów przeciwlotniczych. Dysponują one doskonałym i nowoczesnym sprzętem. Zestaw rakietowy Grom w rękach sprawnego żołnierza niesie śmiertelne niebezpieczeństwo dla śmigłowców, samolotów i dronów. Co więcej, ten produkowany w Polsce zestaw dzięki niewielkim rozmiarom może być montowany na różnego rodzaju pojazdach. Małe rozmiary pozwalają również na błyskawiczną ewakuację ze strefy zagrożenia.
W przypadku, gdy strzelają moi żołnierze, jestem ich pewny, aczkolwiek zawsze taka adrenalina zostaje, bo sprzęt jest jednak sprzętem. Człowiek nie zawsze ma wpływ na to, jak zachowa się rakieta, a operatorzy są bardzo dobrze przygotowani. Codziennie z nimi współpracujemy, przeprowadzamy masę treningów, naprowadzań, także jestem spokojny, aczkolwiek każdy ma taką chwilę zwątpienia, że może się różnie to skończyć.
Rakietę mamy w środku, rozkładamy przyrządy celownicze, jest wystrzeliwany cel, namierzamy go, otrzymujemy komendę ognia, naciskamy język spustowy i to wszystko. Było to moje drugie strzelanie na bojowo i jest to fajna sprawa, ponieważ rzadko się ma okazję strzelać z takiej wyrzutni rakietowej. Było zaliczenie strzelania było bardzo dobre.
W dniu dzisiejszym strzelanie wyszło w stopniu bardzo dobrym i dynamika, taktyka, jak również sam efekt finalny, czyli strzelanie oceniono na ocenę bardzo dobrą. Wszyscy operatorzy zachowali procedury, praca bojowa była na poziomie bardzo dobrym. Myślę, że jestem dumny z własnych żołnierzy i nie tylko, bo w tym ćwiczeniu biorą udział również żołnierze drugiej baterii, także gratuluję również dowódcy drugiej baterii, bo on przygotowywał ich do strzelań w dniu dzisiejszym.
Wiele armii rezygnuje z wykorzystywania środków artyleryjskich. Niemniej jednak jest to w dalszym ciągu, są to środki przydatne ze względu na ich zasięg, możliwość oddziaływania do celów na małych odległościach. W warunkach, kiedy nie jest możliwe wykorzystanie pododdziałów rakietowych, pododdziały artyleryjskie również spełniają swój cel.
Artyleria przeciwlotnicza to ostatnia linia obrony przed atakiem z powietrza. Jej ogromnym atutem jest niezawodność sprzętu, który może działać w każdych warunkach pogodowych. Polska artyleria przeciwlotnicza wykorzystuje dwulufowe działo ZU-23-2. To wypróbowana konstrukcja, która od lat sprawdza się w czasie ćwiczeń naszego wojska. Jej najważniejszą zaletą jest szybkostrzelność oraz zasięg powiększany wraz z kolejnymi modyfikacjami pocisków.
Został stworzony pododdział artyleryjsko-rakietowy 3. Brygady w składzie dwóch baterii. Jedna bateria pierwsza była z przeciwlotniczymi zestawami przenośnymi GROM i druga bateria z ZU-23-2.
Trzeba rozłożyć cały automat na części pierwsze. Później trzeba go wyczyścić, nasmarować i dopiero można przystąpić do składania.
Pododdział był zgrywany w dość krótkim czasie, ale wykonał wszystkie zadania postawione przed nim, więc satysfakcja jest ogromna.
Cały zespół pracuje na sukces. Przede wszystkim zgranie zespołu. I oczywiście to też nie jest kwestia paru chwil, jednak trzeba trochę poświęcić czasu, żeby strzelanie poszło.
Ćwiczenie należy oceniać przez pryzmat 3 lat szkolenia. Ćwiczenie jest efektem tego, jak to szkolenie przebiegało i jak ci żołnierze przygotowali się do szkolenia. W tej chwili możemy powiedzieć, że strzelania zostały przeprowadzone bezpiecznie, wszystkie rakiety zostały odpalone również bezpiecznie. Wyniki strzelań artyleryjskich i rakietowych również są pozytywne. Natomiast strzelania z zestawów NEWA ocenimy po przeanalizowaniu zapisów aparatury.
Ustka. Tu od lat 40. ubiegłego wieku szkoli się wojskowych marynarzy. Dzisiejsze Centrum Szkolenia Marynarki Wojennej to niespotykane nigdzie indziej zaplecze techniczne, doskonała kadra i ambitny program zajęć. CSMW jest miejscem, do którego chcą trafić tysiące przyszłych marynarzy, ale również ci, którzy na morzu przeszli już niejedno i wiedzą, że prawdziwe szkolenie nigdy się nie kończy.
W ramach zintegrowanego systemu szkolenia przyjętego od wielu lat w naszej jednostce staramy się szkolić wszystkie działy okrętowe jednostek pływających Marynarki Wojennej.
Same tratwę na wodzie, delikatnie ją odsuniemy i teraz cały silnik.
Szkolimy tutaj cały personel pływający, zarówno marynarki wojennej, jak i innych rodzajów wojsk. Jest to certyfikat niezbędny, aby na tych jednostkach pływać.
Po gwizdku wskakujemy do wody, podpływamy do tratwy i staramy się ją przywrócić do pozycji właściwej. Reszta osób będzie mi pomagała tutaj w przewracaniu tratwy. Na znak sygnał. Najważniejszą rzeczą, którą w tym kursie staramy się przekazać szkolnym, jest praktyczne wykorzystanie sprzętu do indywidualnych i zbiorowych środków ratunkowych. Kładziemy się na chwilkę na tratwie, plackiem, odpoczywamy 10-15 sekund, łapiemy oddechu. Jeżeli czujemy, że mamy siłę, wstajemy szeroko, nogi szeroko rozstawione i tratwę narzucamy na siebie. Większość szkolnych jest żołnierzami zawodowymi, którzy służy na okrętach marynarki wojennej i oni to ćwiczą u siebie na okrętach. Tutaj jest po prostu ta wiedza poszerzana delikatnie i przyswajana, tak żeby oni zapomnieli o tym. Raz, dwa i za trzecim razem mocno do góry.
Koledzy tu niektórzy, którzy są ze statków, na pewno mieli z tym styczność. No, akurat ja i kilka osób, które tu są, to jest nowość, więc myślę, że na pewno wykorzystamy to w dalszej pracy i będziemy się starali na pewno to zapamiętać na długie, długie lata.
Pierwsze dwie osoby Homar 1, stanowisko główne, kolejne dwie osoby Homar 2, kolejne dwie osoby Homar 3 i Homar 4. Grupa powstań, na symulator rozejść się. Symulator mostka nawigacyjnego jak najbardziej oddaje warunki realne, które panują na okręcie.
Ster 0.
Ster 0.
Ster prawo 10.
Ster 0, ster prawo 10.
Możemy tutaj działać zarówno pojedynczym okrętem, jak i grupą okrętów.
Tu Homar 1. Odebrałem, wykonuję podejście prawą burtą.
Możemy wykonywać zadania z taktyki, czyli zajęcie pozycji ogniowej, elementy manewrowania podczas trałowania czy podczas stawiania min oraz takie elementarne rzeczy jak podejście do rozbitka, procedury poszukiwania i ratownictwa, wejście i
Radar. Tu mamy manetki sterowania silnikami. Sterowanie, czyli wychylenie płatem steru. Mapa elektroniczna, GPS.
Z racji tego, że mamy odwzorowanie rzeczywiste polskiego wybrzeża, mamy wgranych większość portów, do których wchodzą polskie okręty, możemy ćwiczyć wejście i wyjście do portów, procedury z tym związane, a także ćwiczenie nawigacji przy podejściu i wyjściu z portu, czyli zbieranie namiarów ze znaków nawigacyjnych, identyfikacja latarni, świateł, pław. To wszystko na naszym symulatorze możemy sobie wgrać i trenować. Uwaga, Homary 1, 2, 3, 4, zakończyć ćwiczenia, zbiórka na stanowisku instruktora celem omówienia błędów.
Jest to siłownia nietypowa, bo nie znajduje się na okręcie, jest to w budynku, czyli mamy budynek, gdzie możemy w nim przebywać. Oczywiście wszystkie urządzenia nie są tak montowane jak w prawdziwej siłowni. Słuchacze, przychodząc do nas po przeszkoleniu w części teoretycznej, tutaj przychodząc już te urządzenia obsługują, czyli pracują na nich. To jest tak, jakby pracowali już na okręcie, gdzie pójdą na taki sprzęt.
Baczność! Temat dzisiejszych zajęć: doskonalenie odbioru i nadawania wyrazów dziesięcioliterowych na tempa. Spocznij! Kiedy zawodzą techniczne środki łączności, różnego rodzaju radiostacje, terminale satelitarne, no tutaj sygnalista musi stanąć wówczas na wysokości zadania i używając chorągiewek semaforowych lub innych środków, które są wykorzystywane w sygnalizacji światłem, bądź też sygnalizacji semaforem, przekazać sygnały na okręty bądź na punkty obserwacyjne.
To jest litera Ż, a to jest litera E. P, O, R, U, C, Z, N, I, C, Y. Porucznicy. Nauczyłam się już alfabetu. Jeszcze nie w pełni jest opanowany przeze mnie, ale staramy się. Jesteśmy tutaj dopiero 2 tygodnie i mam nadzieję, że będzie z dnia na dzień coraz lepiej.
Mamy program szkolenia przewidziany na 80 godzin. Dodatkowo organizujemy kursy przeszkolenia specjalistycznego, gdzie ci adepci, którzy szkolili się w tej specjalności, przychodzą do nas i podnoszą swoje umiejętności oraz kwalifikacje, zwiększając tempo nadawania odbioru. N, A, S, Sz, A, A, R, M, I, A. Nasza armia.
Mamy super nowoczesny symulator obrony przeciwawaryjnej okrętu, który pozwala nam na ćwiczenie jednocześnie 16 członków załóg okrętów. Dzięki temu symulatorowi możemy w sposób praktyczny realizować obowiązujące procedury walki z wodą i pożarami na okręcie. Symulator daje nam możliwość przećwiczenia różnych wariantów, które mogą się zdarzyć na okręcie w rzeczywistości. Możemy tutaj wywołać pożar w obojętnie jakim pomieszczeniu, możemy spowodować przebicie, które spowoduje zalanie jakiegoś przedziału na okręcie i dzięki temu przećwiczyć w praktyce działanie członków załogi. Zobaczyć, czy załoga działa zgodnie z obowiązującymi dokumentami, które normują ten obszar działalności, czy komunikacja między poszczególnymi członkami załóg przebiega w sposób prawidłowy. I dzięki temu, jeżeli stwierdzimy już na tym symulatorze, że ćwiczący są gotowi do praktycznej realizacji szkolenia, możemy skorzystać z praktycznego szkolenia na poligonie obrony przeciwawaryjnej, tam już z rzeczywistym pożarem.
My uczymy tutaj prawidłowego podejścia do pożaru i prawidłowego gaszenia pożarem.
Żołnierz jest przygotowany do ćwiczeń w ubranie specjalne typu Nomex. Na sobie ma aparat ochrony dróg oddechowych oraz jest wyposażony w rękawice oraz hełm. Pan na bieżnię, pan na orbitrę. To ćwiczenie trwa od 2 do 3 minut, odzwierciedlający czas dotarcia z, powiedzmy, dziobu na rufę okrętu, gdzie znajduje się całe doposażenie marynarza do działań walki z pożarami na okręcie.
Komora dymowa, labirynt z możliwością przestawienia ścianek i kombinacji stwarza dowódcy możliwość weryfikacji z załogi okrętu w czasie rzeczywistych działań pożaru na okręcie.
Do trenażera wchodzimy we dwóch, dowódca i pomocnik. Trzymamy się nisko ze względu na niższy stopień zadymienia na tym poziomie.
Przez komorę dymową w ciągu roku przechodzi od 4,5 do 5 tysięcy marynarzy.
Marynarz zawsze wie, gdzie znajduje się najbliższa gaśnica. Ma obowiązek, że tak powiedzmy, chwycić ją, odbezpieczyć i przystąpić do gaszenia pożaru w zarodku. Jeżeli mu się wtedy nie uda, no to ogłasza alarm na okręcie. Ważne jest to, żeby nie bać się użyć podręcznego sprzętu gaśniczego. Tu żołnierz uzyskuje wiedzę na temat właśnie skuteczności działania podręcznego sprzętu gaśniczego. Że ten podręczny sprzęt gaśniczy spełnia swoją rolę zasadniczą, czyli ugaszenie pożaru w zarodku.
Centrum Szkolenia Marynarki Wojennej imienia wiceadmirała Józefa Undruga to największy ośrodek szkolenia w Marynarce Wojennej. Specjalizujemy się w kształceniu w czterech kursach bezpieczeństwa. Kurs bezpieczeństwa własnego i odpowiedzialności wspólnej na okręcie czy na statku, ochrony przeciwpożarowej, elementarnej pomocy medycznej i indywidualnych środków ratunkowych. Ukończenie tych czterech kursów przez naszych żołnierzy z całych sił zbrojnych pozwala im na uzyskanie specjalnego certyfikatu, który ważny jest na całym świecie i pozwala w przyszłości uzyskać również certyfikat marynarza na statkach handlowych.